Wszystkim, Treneiro z tej strony. Witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świat, pracującego aktualnie w Rakowie Częstochowa w polskiej Ekstraklasie. W dzisiejszym epizodzie dwa ostatnie odcinki sezonu 2025-2026, w których dowiemy się, czy Raków, czy Śląsk wygrają Mistrzostwo Polski. Obydwa zespoły, jak widzicie, tyle samo punktów, bowiem Śląsk nie wygrał z Podbeskidziem u siebie. I to jest piękna informacja. Były klub Franciszka Treneiro spłatał figla i w 84 minucie strzelił bramkę, która daje remis 1-1. Tą bramkę strzelił dokładnie Ciepiela, sprowadzony przez Franciszka do Podbeskidzia. Tak więc nie czekamy. Szybciutko skład drużyny na dzisiejsze spotkanie. Moi drodzy, mamy wielkie problemy ze składem, bowiem Kuźniar 3 do 4 miesięcy out. Kozub, uwaga, 8 do 11 miesięcy. Jest szansa, że Kozuba nie zobaczymy przez cały najbliższy rok i to jest informacja, która no, mnie zdruzgotała. Zresztą Kuźniar też 3 do 4 miesięcy. Najlepszy snajper w zespole, jeden z najlepszych strzelców w Ekstraklasie. Nie dość, że ominie cały okres przygotowawczy, to jeszcze kilka pierwszych meczów i być może europejska przygoda przejdzie mu koło nosa, a my zostaniemy bez napastnika. Oczywiście na pewno tu kogoś sprowadzimy. Zawieszony Ivi Lopez, zawieszony Chima Akas. Jedyny plus taki, że Miguel Luis wraca do składu, tak więc no, ze sporymi problemami przystępujemy do meczu z Pogonią Szczecin. W tym samym czasie Śląsk Wrocław będzie grał na wyjeździe z Bruk-Betem Niecieczą. Tak więc no, tutaj korespondencyjny pojedynek. No my nie mamy zębów w tym meczu. Może nie wszystkich, ale no, jesteśmy tutaj mocno osłabieni. Rezende to zawodnik, którego stać na bramki, no ale gdzieś tam Kun gra na lewej stronie. Nie wiem, czy przedstawiłem skład. Skład na dzisiejszy mecz: Brenio w bramce, Chodyna, Heredia, Kowalski i Rodriguez zagrają na obronie. Trio pomocników to oczywiście Rutkowski, Kaczmarski i wracający Luis, i trio z przodu to Patryk Kun, to Davor Lovren oraz João Rezende. Moi drodzy, gramy. I zaczynamy przedostatnią 33. kolejkę polskiej Ekstraklasy. Mecz z Pogonią Szczecin, która chyba jeszcze bije się o europejskie puchary, więc na pewno tanio nam tutaj skóry nie sprzeda. Lovren, João Rezende do Chodyny, czwarta minuta spotkania. Chodyna umie dośrodkować, jednak nie decyduje się na dośrodkowanie. Może teraz Chodyna, Lovren, ależ było blisko. Kun i Kaczmarski, jeszcze Rezende, trzeci raz, za trzecim razem Rezende zachowuje zimną krew i pakuje piłkę do bramki i prowadzimy ten mecz. Otworzył się wręcz kapitalnie. Zobaczmy, Miguel Luis do Chodyny, Chodyna, tutaj Lovren kapitalnie Stipica broni, Kaczmarski, tu gdzieś piłka, nie wiem czy nie trafiła w Rezende, który gdzieś ją jeszcze zdołał podbić. Być może on zdołał do niej dopaść i skierować ją do siatki. Mamy 1-0 w tym spotkaniu. Mamy prowadzenie w szóstej minucie spotkania i uwaga, obejmujemy przodownictwo w tabeli. Jeżeli tutaj Śląskowi udałoby się oczywiście, o, już wychodzą na prowadzenie, tak więc już to prowadzenie w tabeli oddajemy. Erik Ramirez strzela kolejną bramkę, ależ tam mają kapitalną parę napastników. Wszystko Wam pokażę w odcinku, który będzie podsumowywał ten sezon, ale mają tam no, świetnych dwóch zawodników w Śląsku jest, którzy no nie wiem, strzelili z 5 bramek w tym sezonie we dwóch. Myślę, że tak, myślę, że nawet może więcej. My też mamy oczywiście świetnych zawodników, ale obydwaj dzisiaj nie grają, bo nie gra ani Kuźniar, ani Ivi Lopez. Jeden jest kontuzjowany, ominie go okres przygotowawczy, drugi w tym meczu będzie pauzował, w następnym prawdopodobnie zagra, jeżeli oczywiście nic sobie nie zrobi. Już mamy, proszę bardzo, Miguel Luis kontuzja. Tak więc już zmieniamy, żeby Miguel Luis mógł zagrać w następnym meczu. Wpuszczamy Żana Jewseniaka, a tymczasem Emerson, ten drugi kapitalny strzelec ze Śląska, również się uaktywnia. I proszę bardzo, Lovren też już jest zmęczony. <laughs> Co tu się dzieje? Mamy olbrzymie problemy, okej, no zmieńmy to, no dobra, ale panowie, no gramy o Mistrzostwo Polski, a połowa kadry tutaj mi po prostu wymięka. 40 minuta spotkania, jak na razie Pogoń nie istnieje i dobrze, ale my tutaj mocno osłabieni w tym meczu, mocno kulejący, żebyśmy nie dali sobie tutaj tylko czasem strzelić jakiejś bramki. Mamy przerwę w spotkaniu. Szatnia, już dwie zmiany wykorzystane. Ciach, przejmujemy kontrolę nad tym meczem, rozpoczynamy drugą połowę i spróbujmy choćby dowieść to 1-0. Śląsk Wrocław już prowadzi w Niecieczy 2-0, tak więc w tej chwili wracają na miejsce pierwsze. No i chyba powolutku trzeba się będzie oswajać z myślą o wicemistrzostwie, bo ostatni mecz Śląsk Wrocław gra u siebie z Miedzią Legnicę, która zamyka tabelę, więc ciężko tutaj, no ciężko marzyć o tym, żeby tu jakieś punkty stracili. Aczkolwiek no, Podbeskidzie było w stanie im urwać jeden punkt. Może Miedź Legnica również będzie w stanie im coś zrobić. My jednak musimy pilnować swojego wyniku, bo tutaj absolutnym warunkiem do tego, żeby myśleć o czymkolwiek, jest 6 punktów w dzisiejszym meczu. Jeżeli tutaj stracimy 2, no to myślę, że już nic nas nie uratuje. Chociaż kto wie, piękno futbolu jest pięknem futbolu, ale rozsądek każe myśleć, a tymczasem Piotr Parzyszek pakuje piłkę do bramki. Fatalne zachowanie Chimy Akasa albo Rodrigueza. Chima Akas oczywiście nie może grać w tym meczu, który no nie upilnował Parzyszka, pozwolił mu w zasadzie zrobić. Tutaj Chodyna też się nie popisał, bo no, odprowadzał tylko Luisę Matę.
Nie zrobił nic, żeby przeszkodzić temu dośrodkowaniu. Parzyszek z kolei wpadł w pole karne, gdzie Rodriguez nie zrobił nic, żeby zapobiec strzałowi. No i niestety mamy bramkę wyrównującą, która na tą chwilę no, każe nam odłożyć chyba myśli o mistrzostwie do przynajmniej przyszłego sezonu. No, Śląsk Wrocław ma tutaj no, wspaniały skład w tym sezonie. Tych dwóch zawodników jest to absolutnie geniusze, jeśli chodzi przynajmniej o polską ligę. Emerson i ten drugi Ramirez. Chyba Ramirez albo Rodriguez. Nie wiadomo. João Rezende da już z siebie wszystko, proszę. Następny zawodnik prosi o zmianę, bo już nie jest w stanie dać siebie więcej. <clears throat> Kun 6-5, Hedlund 6-5. Oceny fatalne. No cóż, panowie, no zażądam więcej. No. Wyszliśmy bez zębów na ten mecz. Emerson kolejna bramka. No i moi drodzy, chyba Śląsk Wrocław będzie mistrzem Polski. Raków Częstochowa. Wicemistrzostwo mamy oczywiście zapewnione. No i co? Pogoń Szczecin. Pogoń Szczecin 1, Raków Częstochowa 1. Widzimy się za chwilę na kolejce ostatniej. I moi drodzy, jesteśmy z powrotem. Ostatnia kolejka polskiej Ekstraklasy. Ostatni mecz sezonu 2025-2026. Spotkanie Raków kontra Jagiellonia. Skład na ten mecz: Breno w bramce, Rodriguez, Hojo, Kowalski, Heredia, Chodyna w obronie, Arsenić, Kaczmarski, Luis w pomocy, Ivi Lopez, Rezende i Lovren zagrają w ataku. Nie możemy skorzystać z Kuźniara. Kontuzja Kozub, kontuzja Jewseniak i Rutkowski. Zawieszenie za kartki. Wychodzimy na boisko na ostatnią kolejkę polskiej Ekstraklasy. I zaczynamy. 34. i ostatnia kolejka polskiej Ekstraklasy. To, co już mówiłem ze 3 razy, i zaczynamy od dobrej sytuacji ze stałego fragmentu gry. Moi drodzy, żebyśmy zostali mistrzem, my musimy wygrać, a Śląsk Wrocław musi u siebie przegrać z ostatnią w tabeli Miedzią Legnica, która już spadła do pierwszej ligi, tak więc no, czeka nas zadanie niezwykle trudne. Może nie tyle nas, co okoliczności muszą być wielce sprzyjające do tego, żebyśmy tutaj cieszyli się dzisiaj z mistrzostwa. Musimy przede wszystkim swój mecz wygrać. Kolejna dobra sytuacja naszego zespołu. Rezende trafia w słupek. Uwaga! Śląsk Wrocław przegrywa 0-1 z Miedzią Legnica. No, tego się nie spodziewałem. Tego się absolutnie nie spodziewałem. No i może tu się jeszcze coś wydarzyć ciekawego. Tu może być jeszcze ciekawie w tej ostatniej kolejce. Chodyna, musimy to wygrać. Chodyna, coś zrób. Miguel Luis wreszcie wrócił do składu. Mamy nadzieję tutaj na dobre stałe fragmenty gry. Zresztą już w tych pierwszych minutach mieliśmy dobry stały fragment gry. João Rezende strzela bramkę. Przepraszam was, jestem trochę zaziębiony.
Może się to zdarzyć, zwłaszcza w takim stanie wzburzenia i ekscytacji, bo na tą chwilę, o ile się nie mylę, jesteśmy mistrzem Polski. My wygrywamy, a Śląsk Wrocław swój mecz przegrywa. Oczywiście jest jeszcze dużo minut, dużo czasu do tego, <clears throat> żeby to się mogło jeszcze tutaj, żeby to się mogło jeszcze zmienić. Śląsk Wrocław na pewno będzie miał sytuację do tego, żeby wyrównać, a tymczasem <clears throat> i na tą chwilę, no to co? Zobaczcie, Raków 82 punkty, miejsce pierwsze, Śląsk 81 punktów, miejsce drugie. Co tu się jeszcze może wydarzyć? 25 minuta. Brenio daleko wychodzi, Heredia i przejmujemy kontrolę nad piłką. Chodyna do Lovrena, Lovren, Chodyna, Miguel Luis, Lovren, <clears throat> Lovren Rodriguez, Ivi Lopez, Ivi Lopez na wysokości 11 metra, ale tracimy piłkę. Papanikolaou, jakiś tutaj zawodnik z ciekawym nazwiskiem i Chodyna, ponawiamy atak, Lovren, no czy będzie tutaj walczył o pierwszy skład? Lovren, piękne podanie do Kaczmarskiego, mamy 2-1, 17 gol Iwo Kaczmarskiego i kolejna chyba 15 asysta Davora Lovrena <clears throat> i 2-0. No my swoje robimy. Miedź Legnica też swoje robi. Na tą chwilę, moi drodzy, jesteśmy mistrzami kraju. Dzisiaj się to wszystko rozstrzygnie. Dzisiaj się też rozstrzygnie, kto zajmie miejsce trzecie w tej chwili. Legia 62 punkty, zaraz za Legią Lech Poznań, ale te dwa mecze grają, te dwa zespoły grają mecz ze sobą i Lech chyba prowadzi, bo wyprzedził Legię w tabeli, a miał 2 punkty mniej, więc raczej na pewno Lech na tą chwilę prowadzi w swoim meczu, a tymczasem Śląsk Wrocław doprowadza do wyrównania i powoli wszystko wraca do normy, tak jak Śląsk Wrocław wraca <clears throat> na pozycję lidera. Emerson, 20 któraś tam bramka tego zawodnika i powoli mój entuzjazm opada, bo nie wiem, czy Miedź Legnica będzie w stanie jeszcze przeprowadzić jakiś atak na tyle skuteczny, żeby objąć prowadzenie w tym spotkaniu. Być może tak, więc róbmy swoje. Róbmy swoje. Strzelili jedną bramkę, czemu nie mieli strzelić być drugiej? Czemu nie mieliby strzelić drugiej? To chciałem powiedzieć, a tymczasem Jagiellonia też próbuje coś tutaj zrobić. Jagiellonia też próbuje nam tutaj zepsuć humor tego ostatniego dnia. Uwaga, Łatara, ale Brenio na posterunku broni i nie tracimy bramki. 2-0, 33 minuta. Erik Ramirez strzela bramkę dla Śląska Wrocław.
No i Miedź Legnica potrzebuje już dwóch bramek, a my potrzebujemy cudu, żeby cieszyć się z Mistrzostwa Polski. Ramirez i Emerson, ta fantastyczna para napastników Śląska Wrocław, no strzeliła w tym sezonie strzelili ponad 50 bramek w samej tylko lidze, tych dwóch zawodników. My też mamy dobrych napastników i Ivi Lopez i Kuźniar strzelili też ponad 40 bramek, no ale nie jest to ponad 50 bramek. Zależność zawodników, zależność Śląska od tych dwóch zawodników jest porażająca. Tutaj robiłem wywiad w kwestii tego, czy można by jednego może chociaż z nich sprowadzić tutaj do Częstochowy, ale szanse na to są bardzo małe, ponieważ ci zawodnicy już kosztują ponad 2-3 miliony euro, a tyle raczej mieć nie będziemy, no chyba że my zrobimy sobie wyprzedaż w własnych szeregach i spróbujemy trochę tych pieniędzy zarobić. Moi drodzy, przerwa, prowadzimy 2-0, my swoje robimy, niestety swoje robi też Śląsk Wrocław. I po tych pierwszych ekscytujących minutach wszystko wróciło na tory, no właściwe, niewłaściwe, ciężko powiedzieć, no jednak oczekiwane, no bo tak muszę powiedzieć, no nie sądzę, żeby Miedź Legnica była w stanie wygrać to spotkanie. Sprawili niespodziankę, strzelając jako pierwsi bramkę oczywiście, no ale ostatecznie raczej tego meczu nie wygrają. 60. minuta spotkania we Wrocławiu bez zmian, w Częstochowie też bez zmian. Ivi Lopez rzut wolny, umie strzelać Ivi Lopez. <clears throat> To jest jasne i oczywiste. Miguel Luis, stały fragment i uwaga, Lovren, ciekawie się tam ta akcja zawiązała, ciekawe rozwiązanie naszych zawodników, 61. minuta, czas na zmiany, kogo możemy tu wpuścić na boisko? No, niewielu zawodników. Zespół gra dobrze, João Rezende, ok. Tylko Olejarkę chciałbym zobaczyć. Nie, wejdź za Lovrena. Nie, no, o nie, nie, nie. Tak. I co? Wskoczyła ta zmiana? Nie wskoczyła ta zmiana. <clears throat> Dobra, Hedlund wejdzie za Lovrena. Niech będzie ta zmiana. I Abilio Bahia niech wejdzie sobie za Chodynę. Zatwierdzamy zmiany. Wracamy na boisko. 20 kilka ostatnich spotkań, 20 kilka ostatnich minut sezonu 2025-26. I co? Powoli kończy się ten sezon. Sezon, myślę, Sezon bardzo dobry, no zdobyliśmy mnóstwo punktów, 82 punkty zdaje się mamy w tej chwili. Nie przypominam sobie i nie pamiętam, kiedy w polskiej lidze zespół zdobył 82 punkty i nie wygrał Mistrzostwa Polski. Myślę, że te czasy sięgają tych zamierzchłych czasów lata 96-97, kiedy to no, Legia z Widzewem biły się 3 punkty za 3 punkty, zwycięstwo za zwycięstwo i ten ostatni pamiętny mecz w Warszawie wygrany przez Widzew 3-2. Tam ten wicemistrz też mógł zdobyć dużo, dużo punktów, 80 lub więcej. Tak więc myślę, że dopiero w tamtych czasach możemy szukać poprzedniego zespołu, który zdobył 82 punkty, tak jak my w tym sezonie. No, ale mistrzostwa nie zdobył. Tak, moi drodzy, koniec spotkania. Śląsk Wrocław zostaje mistrzem Polski, Raków Częstochowa na miejscu drugim, a na miejscu trzecim Legia czy Lech? Czy dowiemy się tego teraz, czy może dopiero w odcinku, który będzie podsumowaniem sezonu? Zobaczymy, poczekamy jeszcze chwilkę. Mam zamiar po tym sezonie odłączyć czwartą ligę od tutaj rozgrywek z uwagi na to, że po prostu te wszystkie właśnie reakcje mediów, wczytywania, nie wczytywania, cała ta machina komputerowa po prostu za dużo czasu zajmuje i prawdopodobnie po tym sezonie odłączę czwartą ligę. Zobaczymy, dam jeszcze szansę Spartakusowi na awans do ewentualnej trzeciej ligi. Z tego, co ostatnio sprawdzałem, byli na pozycji wicelidera. Czarni Połaniec raczej awansuje do Czarni Połaniec raczej awansują tutaj do trzeciej ligi, tak więc Spartakus prawdopodobnie no zleci tutaj w niebyt tych drużyn, które nigdzie nie grają. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Nie będziemy tutaj czekać, albo już będziemy czekać. Legia Warszawa zostaje, moi drodzy, trzecim zespołem w tabeli. Muci w 90. minucie doprowadza do remisu i wyprzedza Lecha Poznań. Tak więc <clears throat> podium sezonu 25-26 to Śląsk Wrocław 84 punkty, Raków Częstochowa 82 punkty, Legia Warszawa 63 punkty, tylko Śląsk Wrocław wygrywa ostatecznie 5-1. Przeciwnik grał w dziewiątkę, dwie czerwone kartki. Tak więc, no cóż. Mistrzostwa nie zdobyliśmy, ale i tak myślę, że ten sezon był bardzo dobry, bardzo ciekawy w naszym wykonaniu. Po prostu byli lepsi. Śląsk Wrocław miał jeszcze lepszy sezon, zagrał jeszcze lepiej i po prostu wygrał to mistrzostwo. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Dziękuję, to był The Treneiro, to był serial Droga. Do zobaczenia w odcinku kolejnym, w którym podsumujemy sobie sezon. Peace out.